Gramy cały czas, będziemy grali. Specjalna myszka potrzebna jest. Czemu wyszedłem z tego portalu? Ale słabo. Oj, słabo, słabo, słabo. Myślałem, że się mi uda zagrać myszką. Wyłączyć pomoc przy celowaniu? Dlaczego? Czy to jakoś, nie wiem, mi pomoże? Zmieńmy drużynę. Serio, nie mogę zmienić drużyny, ja nie chcę grać słonecznikiem. Dobra, wyjdźmy stąd może, co? Dobra, muszę wyjść z tej gry, bo ja nie chcę grać, ja chciałbym przetestować inżyniera. Tak, wstawię ten live na YouTubie, nie martwcie się, tylko tak się zastanawiam, dlaczego, dlaczego tak celowanie jest takie, takie trudne na padzie. Ja bym chciał właśnie, żeby wyszedł też Plants Zombie, wyszła ta gra na, na kompa, bo to jest o wiele łatwiejsze dla mnie. Dobra, lecimy, słuchajcie. Portal gry wieloosobowej, bitwa o kulę na przykład i lecimy. Ja sobie tutaj dodam jeszcze jeden filmik, pozwolicie. Niech będzie. Na pewno będę nagrywał jeszcze Plants versus. Zombie Garden Warfare jeden, no ale póki jest dwójka, to wolę pograć sobie w dwójkę, prawda? Zmieńmy drużynę szybciutko. Jejku, naprawdę się nie udało zmienić. Ojeju. Dobra, to grajmy tym kwiatkiem w takim razie. Dobra, lecimy. Mówicie, żebym wyłączył sobie pomoc przy celowaniu. No dobra, spróbujemy. Dobra, coś tam mi się udało pokonać kogoś. Serio? Matko kochana, ale oni tutaj biją. Bitwa o kulę, jecimy, lecimy. Ktoś mnie podnosi. A, ktoś mnie podnosił, a ja tak ten. Dobra, lecimy dalej. Dobra, asystę mamy. Jezu, no nie, nie potrafię tak grać. Masakra jest. Jak oni tak celują? Ja nie wiem. Ja nie potrafię tak celować. Maluszku, gdzie uciekasz?
Dobra, jest. Jakoś mi się udało go z... Dobra, no jest kula. Dobra, dziękuję, przejąłem kulę. Dobra, kolejna kula. Ajajajajaj, ale mnie tutaj zastrzelił. Ale to było słabe z mojej strony. Czekajcie, muszę tu wrzucić film. Dobra, czternaście. I to będzie inżynier, pan. Inżynier. No niestety, tak to się dzieje. Takie mamy schody. No wy jesteście może nauc- nauczeni w celowaniu, ja to tak średnio na jeża. Cytrony. No wiem, cytrony, dokładnie. W trakcie wskrzeszenia przez Tony Hawk. No nie wiem, jakoś widzę, że nie bardzo jestem w trakcie wskrzeszenia. Gdzie są nasi koledzy? Dobra. A i plecy, plecy nam ktoś robi. Gdzie nas tutaj strzelają do nas? Dobra, ale mamy ma bardzo słaby ten. Dobra. Gdzie tu są nasi przeciwnicy? Skąd do mnie strzelał? A, to ta papuga. No nie. To jest gra na P S A teraz. Teraz jest na P S A, PlayStation. Na Xboxy beta jest właśnie w tej wersji. Natomiast na kompy mam nadzieję, że będzie nie, za niedługo. Bo z chęcią bym zagrał na kompa. Dobra, jest. Udało mi się kogoś pokonać tutaj. A to jest od nas. A, w plecy dostajemy.
Jeju, mam osiem H P. Nie, nie mam już osiem H P. Trochę lipa. Kiedy przegląd kanałów? Nie wiem. Czemu nie mogę się wskrzesić? Oj, chyba przegraliśmy. Na razie kto tam ucieka, trzymajcie się. Ale słabo. Słabo, moi kochani, słabo. No, bardzo słabiutko. No nie wiem, ale przynajmniej zbierzemy sobie punkty na opening. Ja też bym chciał pograć jeszcze innymi klasami. Jeszcze nam został inżynier, jeszcze wiele. Na razie kto tam ucieka? No, przegrałem. Jak zwykle, ja ciągle przegrywam. Dopiero za minutę, słuchajcie, następna gierka. No ale zbieramy w sumie ten... Dużo paczek, już mamy sto pięćdziesiąt jeden tysięcy, więc możemy sobie po-, pozwolić na te pakiety dwa. Ale to lepiej, lepiej nie, więcej sobie weźmiemy. Więcej otworzymy. Osiągnięcia. Stosunek pokona-, pokonani gracze, pokonani nokauty przez graczy. Celność. czternaście procent celności mam, to bardzo mało. E, Cytrynem już grałem, jest filmik z tej gierki na moim kanale, więc zapraszam. Natomiast teraz gramy jeszcze postaciami, którymi nie grałem. W sumie mogę zmienić na cytryna. W sumie mogę to zrobić. Tak naprawdę. Czy ta gra jest na PlayStation trzy? Nie wiem, na pewno na czwórkę i na Xboxa. I znowu mamy gościa, który będzie nawijał tutaj. Bardzo niedobrze. O, moi kochani, zmieńmy może postać. I zagramy tym cytrynem, tak jak mówicie. Pan Cytryn. Dobrze wiedzieć. Dobra. Spadamy stąd. Dobra, zebrałem sobie kulkę. Uciekam, moi drodzy, bo mam troszkę za mało H P. Niech się mi postać tu regeneruje. Dobra. Mogę sobie <laughs> jeździć tak w sumie. Nic mi nie zrobią.
Wziąłem kolejną kuleczkę, widzicie, zbieram kul- punkty, kulki, a nic nie zabijam. <laughs> Nikogo nie pokonałem jeszcze.
Like ranked.
No nie, no kto mi tam będzie gadał?
А, так, ладно, микро я отключил, чтобы меня не было слышно в игре.
Nie, wychodzę stąd.
Но не мешать другим игрокам.
Wy... Wychodzę stąd.
Так.
Wychodzę stąd, bo znowu jacyś goście mi tu gadają. To jest strasznie irytujące.
Надо же, тут какие у нас...
Tak, wychodzę stąd. No nie wiem, czemu się włącza ten, ten czat głosowy. To jest strasznie irytujące. Wychodzę stąd, bo to nie ma co. Wolę, szczerze mówiąc, Plants versus. Zombie Garden Warfare jeden wolę, wolałem grać zombiakami. Dobra. Zagrajmy jeszcze raz tą bitwę o kulę i zobaczymy. Imp jest, no, Imp jest bardzo dobry. Tylko mam bardzo mało życia i to jest problem straszny dla niego. Ale tak to jest chyba w miarę. Słuchajcie, no. Są tu jakieś inne jeszcze tryby tak naprawdę. Wybierz postać, to możemy postać zmienić. E, dobra, niech będzie. Co tu jeszcze jest w tym? Opcje świata. A, są niedostępne w wersji beta. Mamy statystyki. Najdłuższa seria dwadzieścia trzy, cztery, najwięcej pokonanych. Mamy albumy z naklejkami. Możemy wiedzieć, co czego mamy. Nieźle w sumie. Statystyki są niedostępne w wersji beta. Wow, to jest bardzo fajnie to wygląda, zrobili, prawda? A to co to jest? To są autorzy gry, okej. Patrzcie, mogę tu gdzieś wyjść. Nieźle. Ja tu jeszcze nie chodziłem tak naprawdę. Chęcią bym tak pochodził. Mówicie, żebym zajrzał do garażu. Ja nie wiem, czy mogę zajrzeć do garażu, bo w wersji beta był niedostępny ten garaż. Chociaż może teraz się uda. No, one są niedostępne w wersji beta, tak jak mówiłem. Dołącz do... Możesz grać jako roślina lub zombie. Są opcje ogrodowe. Okej, nie działa on w wersji beta. No jak widzicie, no to tak to jest. To są sklepy z naklejkami. Co jest tutaj w ogóle? Tutaj jeszcze nie byłem.
Jako cytryn fajnie się porusza nasza postać. No ale co to jest w ogóle? Po całym tym mieście możemy sobie krążyć. No tutaj raczej nic ciekawego nie ma tak naprawdę. O, tu już jest zombie. Hmm. Patrzcie, o, tu zombiaki się pojawiają. I rośliny. Gdzie ja tu chodzę w ogóle? Co to jest za miejsce? Wow, jaki buldożer. No tam nie wejdę. Wow, patrzcie, słuchajcie, gdzie ja tu wbiłem. No tu też nie wejdę. Okej, lecimy, niszczymy was. Oj, tu siatki. Ale nas tutaj... Dobra, ujdę stąd w sumie. Uciekamy. Królestwo zombie. Fajnie tak pozwiedzać te wszystkie rzeczy. A tu co jest? Wow, jakie place zabaw w ogóle, co tu się dzieje? No nic, dobra, wróćmy do siebie. Kto tu do mnie tak strzela? Jakieś impy. Wow, nieźle. Patrzcie, jaki wielki cytryn tam krąży. Ja w ogóle jak ja tam wyszedłem, bo ja nie wiem jak tu wrócić do naszej bazy, batendy, o. Dobra, lecimy, jestem w środku już. Oni tędy nie przejdą. Moi drodzy, może mi się uda w końcu zagrać. Może mi się w końcu uda zagrać, tak jakbym chciał.